Crash to the mountain top. Crash to the mountain top. Crash to the mountain top. You're the fire inside, light in the night sky.
Hej, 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 siemaneczko ludzie, tu wasz kichalik1. <clears throat> A to jest kolejny odcinek z DC Universe gry online. A co w dzisiejszym odcinku? Kontynuacja tego jakże pięknego zadania, którym jest ochrona tych paramedyków i zniszczenie tam vortexów, czyli tornad tych. Brzydko, źle, niedobrze, dobra. No to jedziemy, jedziemy. <clears throat> Dawno nie było, więc teraz się tu pojawia, zaraz będzie duży boom. Dobra, gdzie są do ratowania? Gdzie są do ratowania paramedycy? Tu pewnie będą. Nie ma. O, ale tam jest znajdźka za to. Ho, ho. Tak, mam wykonywać zadanie, ale co tam, znajdźki też są dobre. Dobra, mam. Mamy znajdźkę. Co to mi daje? Okej. 7. Mój błąd. <laughs> Nie tego użyłem, co trzeba. Okej, co założymy? To sobie skolektujemy. To nie dla mnie, dobra. Zaczynamy zabawę dalej. Kontynuujmy. Ej, no kurde, no. What the hell? Dobra, zaraz go szlak trafi. Dobrze, szlak go trafiło i ja bym też oberwał. Dobra, ale może bym tak się faktycznie zajął tym ratowaniem ich, nie tylko na zasadzie biegania, bo to tak trochę nie tak jak trzeba jest. Co to lata, Matko Boska. Dobra, gdzie jest? Tu jest paramedik. Dobra, rozwalony.
Okej, dobra. Okej. No. Gdzie są z tarczami ludzie? Żeby ich tam ratować. Tam jest paramedyk, tarcza, tarczę trzeba ratować, no. Lecisz, lecisz, kurde. Wolno, bo wolno, ale lecisz. God damn it. Przeżył. Dobra, uratowany. Yeah. Baby. Tam paramedyka nie ma. Tu jest paramedyk, którego trzeba uratować. Yeah. Boom. Haha. Oh yeah. Yeah. What the Co to było? O kurna. Dobra. Zapomniałem o tym, że mam blokadę. Wow, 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 wow. Dobra, uratowany, ale nie przeze mnie. <clears throat> Dobra, szukamy dalej z tarczami ludzi. Tu jest paramedic, ale już nie przeze mnie do uratowania. Dobra. Teraz zostało zniszczyć te tornada, tak? Tylko gdzie te tornada teraz będą? Moje pytanie jest następujące. To jest, że tam pokazuje ten obszar. Tam się ten, tam ten, tego, ten, ale... Dobra. Już mnie nie... O ty dziadu! Dobra, zabity. Ej, no gdzie są te tornada? Lol. Gdzie one latają? Bo nie ogarniam. Ty, tu mam ich ratować, a tamci mają ich niszczyć. Spoko. Powie mi ktoś, gdzie są te tornada? Te vortexy, bo chyba nieogarniający dzisiaj jestem. Zbytnio. Dziękuję. Nie, nie chcę paramedika ratować. Destroy Trigonic Vortex. No okej, tylko najpierw gdzie ten vortex jest?
The Science Police are tasked with handling supervillains who threaten the safety of Metropolis when Superman and the other heroes are elsewhere.
Bla, bla, bla.
Note to self, make sure that they know that Booster Gold is also a villain and protect Metropolis.
Wow, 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 kurde, koleś mnie... Zestunował mnie! Jaka menda! What? Wow, wow. No dobra, tylko... Jest, jest tornado, jest! Dobra, zniszczyłem tornado. Szukamy kolejnego, zaraz będzie boom. No właśnie. Słoneczne boom! Szakalaka. Boom. Haha. No dobra, ale ja szukam kolejnego tornadka. Potrzebuję tornada. Dum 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 dam dam dam. Gdzie to tornado? Porurum bum. Nie ma. Lol. Okej, dwa tornada zniszczyłem, a gdzie jest jeszcze 8? No kurde, hej. O lol. Gdzie to tornado, no? Kurde, jakie to jest upierdliwe. Właśnie te niektóre misje są tak upierdliwe. Tak wkurzające maksymalnie. To jest jakaś masakra. O, jest tornado. Nie, nie jest tornado. Coś się tu będzie pojawiało. No właśnie. Sądziłem. Boom. Dobra. Lol. Nie zdjęli mi tornado, no nie. Jak oni tak mogli? A czemu DC Universe? Dlatego, że ostatnio nie było. Ostatnio zrobiłem je ten... Trochę dawno w sumie ten odcinek ostatni i postanowiłem, że zrobię. Nie. Boom. Ziemię tu strzela. Pała. Młoż, zestunuję cię, łajzo. Boom. Dobra. Lol. What the hell. Dobra, zestunowany i dobity. Uciekaj teraz.
Lol, gdzie te tornada, no? To nie fair, no. Dziękuję. No fajnie, tylko że ja chcę to tornado znaleźć, no. Jest, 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 jest. Aj, nie, przeze mnie rozwalone. Kurde. Niedobrze. Tam się coś pojawiało. Boom. Okej. Zawsze tam, gdzie się pojawiają ci... O, tu coś jest. Healuję, healuję. Albo i nie. Nie. Dobra, nieważne. Kurde, no, gdzie to? Nie mogę wyhaczyć tego tornada. Nigdzie. Nigdzie nie ma, no. Choroba. Głupie są niektóre te misje, szczerze mówiąc, bo powinny się teoretycznie pojawiać te tornada tak częściej trochę, a nie kurde tak od przypadku choroba do przypadku. A może tu jeszcze będzie coś, że gdzieś na górze albo co? Przecież to jest duże. Nie. O, może tutaj. No właśnie. Dobra, rozwalony. To jakby się coś tak miało niby pojawić, ale się nie pojawi. Lol. A, ten tych ma rozwalać, dobra. Yeah. Nie ma! Serio nie ma. LOL. To nie. Jest, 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 jest! Moje tornado, moje, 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 moje. Yeah, moje tornado było. Oh yeah. Juhu. Juhu. Dobra. Uciekaj, albo się broń. Dobrze.
Dobra, kochani, powróciliśmy po krótkim cięciu. Zrobiłem po prostu cięcie, żeby was nie zanudzać tym szukaniem tornad, czyli po prostu ostatnie tornado zniszczyłem razem. Zniszczyłem tych tornad kilka i zostało tylko jedno. Bo niestety nie miałem szczęścia do tych tornad, nie mogłem w ogóle tego gówna znaleźć. Okej, mamy ostatnie tornado. Boom. Jej, wykonaliśmy zadanie. Juhu! I pewnie teraz mamy wrócić do bazy. Znając życie. Skąd ja to? No może i nie. Dobra, zobaczmy. Complete. Okej. Mamy... What the? Już we mnie trafił. O, mamy nowy level. Dobra, kochani, sprawdźmy. Y, co tam mamy? Aha, nowa. O, mamy T. Q. Juhu! Mamy T, T, T. Paczuszki od Jokera, czyli prezent. UPKA. A, power, skills, powers, tricks, tricks może. Coś z trików. Holographic decoy. Okej, a co jest w trapach? Zaraz, co mi tutaj? Supercharge, okej. Cloaks your movements. Okej, weźmy sobie to. No i mamy kolejny ten, mamy nową. No okej. Paczuszka rozwalona, kolejna rozwalona, kolejna rozwalona. Okej, trzeba uważać na te piłki, bo one niestety <clears throat> keep smashing presents. Okej, na te bomby trzeba uważać. Keep smashing when you're ready, find value. Exit.
That's it. Over. Step along, step along, that'll you see.
Hehe, Joker ma mnie dosyć. Gdzie leziesz, baranie? Okej, kochani. Na tym zakończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to oceniajcie. Trzymajcie się. Na razie.